Siemanko, witamy Was w 50. ostatnim odcinku serii Bez Imprimatur. Jak widzicie, jesteśmy w żałobnych koszulkach. Ja jestem w czystej koszulce czarnej, a on jest w dawnej białej. Witamy Was serdecznie, Tomasz Adamski, Mateusz Ochman. Tym oto suchym żartem chcieliśmy Was wprowadzić w dzisiejszy temat. Jak wiadomo, gadaliśmy już troszeczkę o śmianiu się. Zasadniczo trzaśniemy truizmem, że są rzeczy, które po prostu ludzi śmieszą i nic ci ludzie nie mogą na to poradzić, ale jest też odwrotnie, że pewne rzeczy są żenujące, no i co ja zrobię, że się z tego nie śmieję. Niestety nie możemy do końca stwierdzić, że ten odcinek jest dla tej drugiej grupy ludzi, bo dzisiaj się pośmiejemy trochę z samych siebie.
Warto czasami na siebie patrzeć oczyma innej osoby. Przez 49 ostatnich odcinków tak trochę staraliśmy się tę myśl przemycić, bo to jest ważne dla takiej trochę higieny umysłowej i higieny duchowej. Jak dobrze wiecie, jest taka grupa ludzi, która niekoniecznie za nami przepada, za nami katolikami. Są to tak zwani, chociaż jest to może trochę obraźliwe, <laughs> ale są tak zwani ateiści, których często przyrównywaliśmy, nazywaliśmy sami kinderateistami. Jednak ci ludzie czasami patrzą na nas jako na katolików w sposób, nie wiem jak to nazwać, w sposób trafny.
Trafny?
Mają, no po prostu jesteś moim tutaj po prostu słownikiem trudnych terminów. Dlatego dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć o żartach, które gdzieś tam krążą w środowiskach kinderateistycznych, a które mówią troszkę, troszkę prawdy o nas. W myśl zasady, że w każdym kłamstwie znajduje się ziarenko prawdy. Zachęcamy Was do naszych ostatnich już w ramach bez imprimatur rozkminek.
Numer 1. <laughs> Okej. My was bardzo przepraszamy, ale naprawdę to jest właśnie nasza szczera, niekłamana reakcja za każdym razem, jak to widzę. No, także ten. Widziałem kiedyś taką zbitkę, ja nie wiem, czy ty nie zrobiłeś takiego screena kiedyś u siebie, że ktoś ma po prostu na Facebooku <laughs> poglądy religijne ateisty, a pod spodem ulubione cytaty Only God can judge me. Nie? I po prostu i mówię, okej, jest wszystko cudownie, nie? To na tej zasadzie działa, <laughs> więc ludzie, którzy tylko Bóg może mnie sądzić, nie? To są ci sami ludzie, którzy nigdy w życiu nie przejdą na czerwonym świetle, bo się boją, nie? <laughs> Sądu i tak dalej, ale no najczęściej tak jest.
Tak, tak.
No i to jest fenomenalny <laughs> strzał w kolano, bo Pan Bóg naprawdę przy swoim poczuciu humoru, pewnie używając oczywiście innych słów, bo jest kochany, <laughs> ale mógłby spokojnie tak spojrzeć i tak szczerze powiedzieć: człowieku, <laughs> jesteś po prostu moim nieudanym tworem. Powinien tak powiedzieć o wszystkim, o każdym z nas, tak na dobrą sprawę.
I to dotyczy w zasadzie no nie tylko tych ateuszy różnych, którzy ateista po prostu, pogląd religijny ateista, ulubiony cytat, tylko Bóg może mnie sądzić, ale też czasami o nas, nie?
No, wiadomo.
Że czasami tak sami przed sobą mówimy, że kto mi będzie w ogóle zwracał uwagę i Co to jest za jakiś tam faryzeusz i tu Bóg będzie nas sądził, a w ogóle to Bóg wie, co ja tam sobie myślę.
Jak śmiesz?
Zwracajmy uwagę na to, co robimy, że to prawda, Bóg będzie nas sądził, okej, jasne, ale żeby swoim postępowaniem, swoim zachowaniem, tym, co robimy, warto pamiętać w tym wszystkim o tym, że no, ludzie na nas patrzą i żeby przypadkiem nie być przez <laughs> swoją nonszalancję nazwanym albo <laughs> nie, żeby nie być zgorszeniem.
Nazwanym
Tak to <laughs> zakończmy. Tak to zakończmy.
z greckiego skandalon. Żeby było intelektualnie.
Tak, albo.
Numer 2. No, znaczy puentując to troszeczkę krótko. Ja nigdy nie byłem targetem ani telewizji Trwam, ani Radia Maryja, ale mimo wszystko jakby na propsie są dla mnie treści, które głoszą. Natomiast trzeba też sobie jasno powiedzieć, że ani Radio Maryja, ani Telewizja Trwam, ani żadne inne po prostu media nie są integralną <laughs> częścią objawienia, okej? My zawsze się wnerwiamy, że historia świata generalnie polega na tym, że było coś, co opisywane wszystko przez Stary Testament, nie? Tam w międzyczasie po Ameryce latają bizony i tak dalej. Potem przychodzi Jezus Chrystus, potem znowu tam jakieś wojny i tak dalej, a potem następna rzecz to Sobór Watykański II. W międzyczasie nic się nie ten...
Nic się nie dzieje tutaj, spokojnie.
Dokładnie tak. W międzyczasie nic się nie dzieje. Nie? I tutaj jest bardzo podobnie, że był Jezus Chrystus, potem długo, długo nic, aż powstało Radio Maryja. Tego też nie lubię.
Czasami w naszych różnych poglądach i gdzieś tam szczególnie wygłaszanych publicznie, wydaje nam się, że po prostu jesteśmy pełnią właśnie objawienia, jesteśmy personifikacją objawienia i że to jest to, co mówimy, to jest najważniejsze na świecie. Wszyscy, którzy się z tym nie zgadzają, są przeciwko nam, a co, bo przeciwko mnie jakby wszyscy byli, to jeszcze luzik, ale są przeciwko Panu Jezusowi. I to też tak niekoniecznie zawsze wygląda. Tutaj taka troszeczkę też lekcja, że tak.
Nie utożsamiajmy się za bardzo, nie?
Nie spoufalajmy się.
Dokładnie tak. Numer 3.
I love Jesus. Sing it. I love feels good, doesn't it? Yeah, here we go. I love Jesus. Sing it. Love Jesus, yeah. I hate faggots, yeah. I hate. I love Jesus. Who do you love? I love Jesus. You love Jesus, yeah. I hate Faggots. Who do you hate? You hate dirty fucking faggots. Yeah, you hate them. I love Jesus. What happened? What happened? I just lost you there. It was all going. Maybe these are ideas best shared in churches.
Zaraz po publikacji tego filmu, jak tylko YouTube przetrawi pewne statystyki i jak tylko będzie analiza tego filmu dostępna, ja sobie wejdę na, nie wiem ile nam zajęło dotychczasowe mówienie, 4 minuty filmu, nie wiem ile, ja sobie wejdę i dopiero po obejrzeniu tego filmu będę widział, jak spada po prostu utrzymanie uwagi odbiorców, nie? Jak tak nagle z 60% stanie się 20%, bo niewiele osób to przetrawi. Oczywiście pomijając fakt, że ten amerykański?
Australijski.
Ojej, jeszcze, <laughs> okej. Australijski stand-uper, czy jak widać wybitny gitarzysta, popisał się de facto ignorancją religijną, no nie? Ale to...
Bazującym na pewnym stereotypie, który nie bierze się znikąd.
Dokładnie tak. No też co jasno trzeba powiedzieć.
Umówmy się. Umówmy się. To jest akurat chyba najmocniejszy punkt zestawienia dzisiejszego i chyba mi się wydaje trochę najbardziej celny, ponieważ często zapominamy o tym, że no nie można żyć w taki sposób, jaki został przedstawiony na tym filmiku.
Zdecydowanie.
To nie może być tak, że wiarą w Pana Jezusa i w Jego Kościół i w objawienie Jego i to, co Kościół nam mówi, nie można usprawiedliwić nigdy w żaden sposób nienawiści i nie można usprawiedliwiać, jakby to powiedzieć, no gardzenia drugim człowiekiem.
Mhm.
Jako katolicy nigdy nie możemy człowiekiem gardzić. Możemy co najwyżej i to bardzo możemy gardzić ewentualnie z tym złem, które ten człowiek wyrządza. Złem, którym się ten człowiek topi, pławi, nie wiadomo jakkolwiek by to nazwać. Wystarczy <laughs> obejrzeć sobie media różne, o których na przykład było w dzisiejszym odcinku już wspomniane, że ludzie, którzy mają świadomość tego, po prostu tłumacząc to tym, że oni po prostu należą do Pana Jezusa i Pan Jezus po prostu jest ich szefem, bossem, przyjacielem, tłumaczą to, że nie przeszkadza im to w tym, żeby po prostu niszczyć drugiego człowieka, żeby go obrażać, żeby nienawidzić.
Mhm.
No i Minchin to dobrze, dobrze to tak ujął trochę, no.
Pokrótce.
Boleśnie, ale...
Nie no, bardzo, bardzo trafna wbita zawsze jest cenna. No tak po prawdzie... <laughs> Po prawdzie więcej mi dał, nawet ta kompilacja, bo to jest dłuższy fragment, nie cały ten film, ale nawet ten fragment krótszy z samą piosenką dał mi więcej niż niejedno kazanie, które słyszałem. Skoro już zostałem odliczanką, numer 4.
Naprawdę tarzałem się po podłodze, jak zobaczyłem to pierwszy raz. Ojej. Przy całej obrazoburczości sformułowania jedzenie Jezusa, które no jest prawdziwe, w pełni prawdziwe, ale widać było, że chodzi tutaj o ośmieszenie sakramentu, więc ta intencja tutaj jest no, zdecydowanie nieprawidłowa, nie mówiąc o tym, że grzeszna i zła moralnie. To jak celnie można wyśmiać ten kurna, i teraz jak to nazwać?
No brak...
Tą głupią modę na robienie dziecku, niszczenie mu święta. To jest z jednej strony, a druga sprawa robienie mu wody z mózgu, nie? Że dziewczynko, masz 9 lat, więc zostaniesz taką mikropanią młodą. I zrobimy ci takie wesele i zrobimy ci generalnie wszystko taką samą imprezę, nie? Nie kumam.
Jasne, i to jest też sprowadzenie w ogóle wszystkich chyba sakramentów też do rangi jakiegoś zabobonu, do rangi obrzędu, do rangi rytuału
No tak, no. Taka była intencja.
w tym złym znaczeniu. No niestety, aż się ugryzłem w policzek. Niestety widać to przy niemalże wszystkich sakramentach, gdzie no powiedzmy może kapłaństwo, namaszczenie chorych, no i ewentualnie spowiedź, nie? Są z tego wykluczone, że jest też taka tendencja, że robimy z sakramentów taką jedną wielką szopkę, takie jedno wielkie przedstawienie, akademię i ten Pan Jezus jest tam na pewno gdzieś na dalszym tle.
No. A potem się dziwię, ja jestem przekonany, że tego mema? No niech będzie. <laughs> Że stworzył to ktoś, kto ma doświadczenie właśnie takich przeżyć religijnych, tak? Pomijając własne święta być może, które przeżył, ja sobie wyobrażam go jako osobę, która była po prostu na już 7 ślubach w swojej rodzinie, ślubach i weselach oraz na 4 chrztach i 3 komuniach świętych i nieustannie spotyka tam te same osoby, których największą zasługą dla Kościoła jest to, że podczas tych kilkunastu spotkań łącznie wrzucili na tacę może około 90 zł łącznie, nie? To jest ich największa zasługa dla Kościoła, ich największa próba odnowienia w sobie wiary, nie? No to taka osoba, jeżeli widzi w nas, jak bardzo sobie sami robimy jaja z sakramentu, nie ma problemu, żeby ten sakrament obśmiać.
I nawet schodząc tutaj teraz z tych sakramentów, no to rzeczywiście w taki sposób też może być odbierana przez niektóre zachowania, które widzimy niestety w naszych parafiach i nie tylko w naszych, ale w ogóle w parafiach,
No tak.
że wiara jest taka przaśna, ona jest taka bardzo, nie wiem jak to nazwać, no taka za bardzo ludowa. W sensie takim, że to...
Rustykalna.
No to już zaraz pojechał, ale i tak,
Ale tak, nie znam słowa, tak.
Nie znam, nie, to jest dla mnie za bardzo, to jest coś ze Związkiem Radzieckim, tak?
<laughs> Tak, dokładnie tak.
Nie chodzi o wiarę, tylko właśnie o sam obrzęd, że msza święta nie jest już mszą świętą sensu stricto, tylko ona jest takim po prostu, no, taką tradycją ludową, że się po prostu chodzi, bo tak wypada. To jest taka tradycja we wsi, nie? Dla niektórych studentów jest po prostu coś takiego, że oni raz w tygodniu sobie idą na imprezę jakąś większą, bo mają za darmo piwo i albo wstęp do jakiegoś lokalu, a dla innych po prostu ludzi no taką samą tradycją jest chodzenie do kościoła w niedzielę i to tak naprawdę nic nie oznacza, siedzi się tam przez godzinę, wstaje, klęka, siada, wstaje, klęka, siada, śpiewa się jakieś pieśni, których w ogóle się nawet nie rozumie, wyznaje się jakąś tam wiarę, no, którą ja też nie na bardzo, no nie wiem, o co to chodzi, tak, amen, tak, i przyjmuje się tego, je się tego Jezusa, nie?
Nawet się nie wie, w którym momencie, nie, właściwie to się robi. Je się Jezusa, dokładnie tak.
I to taka lipa i trzeba to poukładać mądrze w główce.
Numer 5. Ja się śmieję, dlatego że jakby ta historia ma dla mnie drugie dno. Ja sobie dawniej jako taki po prostu szkrab wyobrażałem sobie właśnie niebo jako takie wielkie skomputeryzowane centrum Google'a, gdzie każdy człowiek jest na jakimś ekranie i Bóg sobie na niego patrzy, nie? I potem sobie właśnie wyobrażam tę abstrakcyjną sytuację. To jest dla ciebie, Boże, nie? I tutaj bardzo, bardzo mi się... Nie, naprawdę bardzo mi się podoba takie przedstawienie Boga.
I to też jest coś takiego, że my tego Pana Boga staramy się wprowadzić w jakieś takie różne rzeczy i sfery naszego życia, w których On może... No to jest takie właśnie to przyzywanie Boga nadaremno. I nawet nie do jego imienia.
Tak? Tak byś to odbierał, że po prostu ofiarowuję Bogu moje osiągnięcia sportowe na tej zasadzie?
Nie, nawet nie o to chodzi, ale na przykład nie wiem, wiesz co, są dwie drużyny, tak? I w tych drużynach obu są zawodnicy, którzy nazwijmy, jakby była w ogóle jakiś przelicznik, miara jakaś, ale tak samo wierzą w Boga.
Mhm.
I oni obaj modlą się, o co się modlą?
No.
O zwycięstwo dla siebie.
Mhm.
No i teraz na jakiej zasadzie? Takie trochę znaczy nie, że kupczenie wiarą, bo może oni nie mają złych intencji, ale na jakiej zasadzie Pan Bóg może wpłynąć? Bo ja rozumiem modlitwę zawodników, jakichś tam różnych piłkarzy, jakieś biografie czytałem, to na przykład, że modlił się zawodnik o to, żeby podczas meczu nikomu się nic nie stało.
Mhm.
Nie stała się krzywda, nie było kontuzji.
No.
Taką modlitwę jestem w stanie zrozumieć, ale nie na zasadzie takiej, że a teraz Panie Boże, żebym ja wygrał mecz. Nie wiem, ale odczuwam jakiś dysonans.
Tym bardziej, że potem on biega, biega i rzuca po prostu mięsiwem. Rzuca mięso.
No dobra, no wrzucę kij czy...
<laughs> Rzuca mięso w tego. Ale wiesz co, nie, bo to...
Ale nawet jeśli nie, no to...
No to nie, jakby na tej zasadzie to Bóg pozwolił mi po prostu wykorzystać swój talent, mieć z tego satysfakcję, pieniądze, na tej zasadzie, ale jakby to ofiarowanie zwycięstwa, no ja to rozumiem.
O!
Jedziesz gdzieś na wieś na wakacje, na przykład do domu.
Albo do ciebie może, co? <laughs>
Przepraszam. Przepraszam. Nie, jedziesz gdzieś na wakacje i modlisz się, żeby była piękna pogoda, nie?
Mhm.
Tak jak przez ostatnie 4 tygodnie, żeby była piękna pogoda, to w tym piątym tygodniu też, nie? A tymczasem rolnik modli się o to, niech spadnie jakiś deszcz, bo nie będę miał z czego chleba robić, nie? Na tej zasadzie.
Ale a widzisz, a nie? I patrz, i się nagle zmieniło moje trochę patrzenie, że to w ogóle chodzi o modlitwę, w sensie o co się należy modlić. Zawsze i wszędzie. O to, żeby była wola Pana Boga. No bo tylko tyle.
Dziękować.
Bądź wola twoja. No i w zasadzie tyle.
To ofiarowuję ci i dziękuję ci to przyłożenie, tę bramkę i tak dalej, bo twoją wolą było, żebym to zdobył.
Ewentualnie można podziękować.
Dziękuję.
Albo dałeś mi po prostu predyspozycje takie, dałeś mi talent do tego i po prostu cały mój talent teraz niech będzie na twoich usługach. A widzisz, a da się, a proszę.
I w ten sposób chcielibyśmy zakończyć tę serię. Dziękujemy wam bardzo za prawie 2 lata wspólnej zabawy, wspólnego nagrywania. Dziękuję bardzo. Montowanie i tak dalej, to również jest jego zasługa.
Oj, dobrze, dobrze.
Oj, dobrze, dobrze, dobrze. I tak ci po prostu dorobię jakiegoś wąsa tutaj, takiego rudego i tak dalej. Dziękujemy wam bardzo, ale zostajemy z innymi programami, które po części już znacie, ale ciągle mamy dla was jeszcze parę niespodzianek, które pojawią się już niedługo. Nie przedłużając, bo łamie mi się głos. Papatki.
Nie warto, nie warto, nie lubimy pożegnań. Panie Boże, to dla Ciebie.
To dla ciebie.